Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej playliście we wiośnie. Już tutaj nas zawitała ostatni miesiąc z tej serii, więc tutaj no co, zobaczymy, co tutaj mamy na sam koniec, ale na sam koniec już widzę, że mamy niesamowitego Nissana GTR z 20 roku, Nissana Nismo, który jest niesamowitym samochodem, który cieszy się niezwykłą popularnością. Już widzę nawet, zanim jeszcze zdążyłem wejść, zacząć to nagrywać, już widziałem, jak piszą na forach o tym samochodzie, jaki jest świetny, jaki jest dobry, więc no to tutaj pewnie też swoją opinię będę miał bardzo podobną. Również i tak mimo wszystko jestem fanem Nissana GTR-a, więc z pewnością będzie szybko robiony tak naprawdę nawet do playlisty i na pewno zrobię z nim odcineczek, no to jest must have tak naprawdę. I co? No i to tyle. Dalej mamy Honda Civic, Honda Civic 84 roku, to jest nic innego jak Honda Civic Mugen. Samochód bardzo rzadki, powiem szczerze. No teraz już mniej rzadki. Pojawiał się dawno temu na playliście, dawno, dawno, dawno temu. Nie pamiętam, której to było, chyba z 3 miesiące temu to było, albo 4? Jakoś tak. I powiem szczerze, że jest to samochód, no nie to, że bardzo rzadki, co bardzo w sumie nawet przyjemny do jazdy. To jest hot hatchback chyba retro, z tego co kojarzę. Bardzo fajny samochód, powiem szczerze, na cross. Ja go sobie zrobiłem na crossówkę. Naprawdę ma dużo mocy i jest bardzo zwrotny, powiem szczerze. Pasuje mu jakby tak naprawdę te drogi żużlowe. Nie na przełaj oczywiście. Na takie zwykłe drogowe też by się oczywiście nadaje, jak najbardziej, ale nie wiem, kurczę, tak się na niego spojrzałem, pomyślałem, widzę go na crossie, nie? I rzeczywiście to samochód świetny na crossa. Ostatnio jeździłem sobie w Horizon Open na nim i powiem szczerze, że nieźle, nieźle kosi. Dlatego też oczywiście warty do wzięcia. Jeśli ktoś ma Mugena już wcześniejszego, warto go sprzedać na aukcji. Kosztuje przynajmniej chyba mi się wydaje z 5 milionów obecnie. Może już teraz mniej, jak się ludzie poznali, że już jest kolejny. No ale co, warto oczywiście go zdobyć. Zobaczmy tutaj, co mamy z cotygodniowych wyzwań, jak piórko. Pozyskaj i poprowadź samochód Mosler MT-900S, by przypomnieć sobie miłe spędzone chwile. Okej, słuchajcie, Mosler jest to samochód, którym ich trochę sobie pojeździłem w klasie Top S2. Wygląda bardzo dziwnie, powiem szczerze, jest taki strasznie szeroki, bardzo niski. Fajnie wygląda z tyłu, tego nie widać, ale jeśli chodzi o design, naprawdę jest super, powiem szczerze, naprawdę mi się podoba ten samochód. Nie jest taki najnowszy oczywiście, 2010 rok, ale sam jako wyścigóweczka jest bardzo, bardzo fajny. Co musimy nim zrobić jeszcze? Zademonstrować prawdziwy potencjał, czyli zdobyć 10 gwiazdek z fotoradarów, ok. No to raczej żaden problem. To ile? To jest 3 przejazdy po 3 gwiazdki, nie wiem, jedna po jedną gwiazdkę, no nie wiem, przejazd. No to tak czy siak 4 fotoradary minimum do przejazdu, więc no to żaden problem.
Zdobądź w sumie prawie 500 km na godzinę w strefach prędkości. Ok, bez problemu. I musimy ukończyć fotoradar i strefę pomiarową w ciągu 2 minut tym oto też samochodem. Mógłbym sobie wejść tutaj zresztą na mapę i zobaczyć, gdzie tutaj najlepiej byłoby zrobić obok siebie fotoradar i tutaj strefę pomiarową. Wydaje mi się, że tu i tu, ale to jest na szutrze, wiadomo. No tak to wiadomo, by tutaj to się komuś podobało, ale to da się oczywiście nim zrobić. Albo na przykład tu, proszę bardzo. Tutaj strefa pomiarowa i zaraz wjazd z tej części tutaj, na tą, na fotoradar. To może się oczywiście udać. Lub po prostu z fotoradaru tego na, nie wiem, można zdążyć też nawet tutaj na spokojnie wjechać na tą strefę. Tak naprawdę opcji jest tutaj masa do zrobienia. Z tego tutaj można wjechać bardzo szybko. Z tego fotoradaru chyba też tu jest gdzieś strefa pomiarowa, albo i nie ma, obojętnie. Tu są obok siebie dwie, to są bardzo łatwe fotoradary obok siebie te, powiem szczerze, bardzo łatwe do zrobienia. Więc co, no tylko znaleźć odpowiednie miejsce i na pewno będzie to do ugrania. No zresztą to jest samochód bardzo szybki sam w sobie, więc raczej te misje cotygodniowe będą od razu do zrobienia. Codzienne wyzwania Forzatonu, zobaczmy. Zdobądź 6 gwiazdek przy fotoradarach w dowolnym nowoczesnym muscle carem. Nowoczesny muscle car, no to są te Chevrolety najnowsze, to są te Dodge chyba, te nowsze, Vipery, więc 6 gwiazdek, no to dwa fotoradary po 3 gwiazdki, bez problemu do zrobienia. Co my tu dalej? Traf 10 kręgli w ciągu 10 sekund w parku kaskaderów na stadionie samochodem Nissan GTR Nismo. No to tym oczywiście tutaj, co mamy do zdobycia. 10 kręgli w ciągu 10 sekund? 10 kręgli to można zrobić w ciągu 5 sekund na tym parku kaskaderów, powiem szczerze. To, no to wszystko, co miałem do powiedzenia tak naprawdę, to prościzna. Park kaskaderów oczywiście jest na stadionie, który znajduje się tutaj. Proszę bardzo. I co? No i lecimy dalej. Przeskocz łącznie 6000 stóp, czyli 1800 metrów ponad, przy znakach ostrzegawczych. To słuchajcie, można sobie wziąć takiego na przykład Koeniga z Jesko, jeśli macie. Pójść sobie tutaj, na ten znak ostrzegawczy, tu sobie zrobić 1000 metrów, no to bardzo łatwo jest zrobić, po prostu się rozpędzić, już macie 1000. No i sobie wziąć jakiś tam inny wyskocznie, na przykład tą, tutaj można bardzo fajny wynik wyciągnąć, jeśli oczywiście macie odblokowaną tą skocznię. Albo tutaj, na stadionie, z góry zjeżdżacie, skakacie na... Skaczecie, Jezu, skakacie, świetne słowo, naprawdę niesamowite. Skaczecie na stadion i tutaj jest też, o, proszę bardzo, ten bardzo fajny znak ostrzegawczy, żeby daleko polecieć. No to tak by było na tyle.
Osiągnij łącznie prędkość 241,5 km w strefach pomiarowych w dowolnym hot hatchbacku. <clears throat> Powiem szczerze, łącznie no to już jest żaden problem, bo zrobić łącznie, no to pewnie to są max dwie strefy pomiarowe. Hot hatchbacki, jest ich pełno w grze, są wolniejsze, są szybsze, wystarczy po prostu mieć dobrą konfigurację pod więcej mocy i tyle. Tylko jeszcze oczywiście jakiś problem, żeby skręcał, wiadomo, nie? Bo strefy pomiarowe lubią mieć trochę zakrętów, więc no to też żaden tutaj problem do zrobienia. Zrób zdjęcie przy startowych bramkach zdobywcy na rzecznych progach. Startowe bramki zdobywcy na rzecznych progach. Gdzie to by było? Tak naprawdę sam nie wiem. W ogóle praktycznie ja nie robiłem żadnych, znaczy bramki zdobywcy to ja sobie zrobiłem wszystkie oczywiście, ale tak mnie to mało jakoś tak interesowało, gdzie są te bramki zdobywcy. Nigdy się nie patrzyłem, która jak się nazywa. Ja już nawet zapomniałem nazwy tamtej <laughs> bramki zdobywcy. <laughs> Dobry jestem, muszę przyznać. Zaraz sobie zrobię wycięcie tutaj i znajdę sobie tę bramkę, żeby po prostu waszego czasu tutaj nie tracić. Zdobądź 5 gwiazdek przy fotoradarach dowolnym pojazdem klasy S2. No, klasa S2 i fotoradary? Serio? Mogliście dać coś trudniejszego. Dobra, lecimy dalej. <laughs> Zostawię to po prostu bez komentarza. Zdobądź 10 gwiazdek z pokazówek w ciągu 3 minut. <clears throat> No to pokazówki to są nic innego jak fotoradary, strefy pomiarowe, strefy driftu, znaki ostrzegawcze. To są pokazówki. 10 gwiazdek w ciągu 3 minut. To można zrobić 20 gwiazdek w ciągu 3 minut, powiem szczerze, jeśli dobrze tutaj znaleźć dobrą trasę. Więc no co, bierzecie sobie po kolei, nie wiem, znajdujecie sobie jakiś, nie wiem, drift, od razu zaraz wyskok i po wyskoku od razu fotoradar na przykład zaraz. I proszę bardzo, od razu macie na 3 gwiazdki, więc żaden problem do zrobienia. I to było tyle na tego, dlatego ja sobie robię szybkie cięcie i zaraz wam znajduję tą startową bramkę zdobywcy przy rzecznych progach. Dobra. Proszę bardzo, już znalazłem. Tutaj jest bramka zdobywcy, bramka startowa Rzeczne Progi. Tam po prostu się udajecie obok tego, cykacie sobie fotkę dosłownie przy wjeździe przez te bramki i macie tutaj to codzienne wyzwanie zrobione. Przechodzimy dalej do sklepu Forzatonu i tutaj już widzę na starcie mamy McLarena P1. McLarena P1, który powiem szczerze bardzo często go używałem w klasie Top S2 właśnie, nie w klasie X, nie szczególnie, wolę klasę S2. I powiem szczerze, że jest bardzo dobry. Jest naprawdę bardzo dobrym samochodem w klasie S2. Bardzo dobrze może konkurować z innymi samochodami jak Lamborghini w tej klasie, czy też jakie tam są Bugatti, Divo również, które właśnie mam tam gdzieś w tle.
Jeszcze są jakieś z Mercedesami też tej wysokiej klasy. Również samochód jest no, bardzo dobry tak naprawdę. Bardzo skrętny, bardzo szybki. Nic dać, nic ująć, po prostu brać, jeśli nie macie, koniecznie. I próbować w tej klasie jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. Nie chciałem wychodzić, chciałem przejść obok. Proszę bardzo, nakrycie głowy, festiwalowe sombrero. I to już mi się podoba. Tak, to jest fajne nakrycie głowy, rzeczywiście. Fajny kapelutek, tam mamy na górze takie róże i czaszki, więc takie typowe meksykański styl. Pewnie na ten święto zmarłych, że tak powiem, to byłoby bardzo pasowało, bo oni tam chyba to obchodzą, o ile dobrze to kojarzę, chociaż nie znam się za bardzo na kulturze meksykańskiej, to z tego co kojarzę. I tutaj mamy klakson niżej, witaj wiosno. Mogę przetestować? Halo, proszę, proszę, dźwięk. Takie coś, takie brzdęczki, tutaj jest ćwierkanie ptaszka. No, spoko nawet, może być. Lepszy niż ten w sumie dźwięk z Minecrafta, mi się wydaje legendarny. Nie, tak naprawdę, osobiście mówiąc, ten jakoś jest, nie, bardziej kreatywny mi się wydaje. Jakoś tak brzmi, nie wiem, bardziej pozytywnie. <laughs> Nie wiem, jak to określić, ale naprawdę fajny klaksonik, warto do wzięcia. Tutaj mamy dalej samochód Porsche Macan LPR Rally Raid. To jest samochód, którym rzeczywiście idzie fajnie pojeździć sobie. Swego czasu również ten samochód był nieosiągalny, ponieważ był też z playlisty. Można było rzeczywiście go kupić tylko z aukcji. Co prawda na aukcji bardzo tanio chodził, tam po, nie wiem, tam 400 tysięcy chyba może, albo mniej nawet. Więc warto było go wziąć, jeśli ktoś go nie miał. Tylko oczywiście jest do zdobycia z aukcji, chyba z Wispina, nawet nie wiem, czy jest w ogóle do zdobycia i tutaj właśnie ze sklepu. Więc no, proszę bardzo, jest do wzięcia i brać koniecznie nawet, jeśli chcecie go jakkolwiek inaczej zdobyć niż jak z aukcji. 450 punktów to jest dobra cena jak za ten samochód i za jego dostępność, a jeśli chodzi o jego właściwości jezdne, trochę nim sobie pojeździłem, powiem szczerze, bardzo fajny nawet samochód. Tylko oczywiście trzeba nim zrobić naprawdę dobrze konfigurację tuningową. Jeśli jesteście, nie wiem, laikami i chcecie zrobić coś po swojemu, to jest z nim, no to <laughs> może wam się nie udać i możecie uznać, że to jest szaj samochód, dlatego też lepiej zrobić go, no nie wiem, z jakiegoś dobrego gotowca, albo po prostu jeśli się znacie, no to wiadomo po swojemu, tylko po prostu trzeba zobaczyć, jak tutaj się on będzie nim jeździć. Oczywiście klasa według mnie nie B, klasa A, klasa S, ciężko powiedzieć, może też. Ja osobiście nim jeździłem w klasie A i fajnie mi się naprawdę nim jeździło. Nie pamiętam tylko, czy w mojej konfiguracji, czy z gotowca, ciężko mi powiedzieć. Ale jeśli naprawdę jest dobrze skonfigurowany, dobrze, można naprawdę nim się fajnie pościgać i nieźle, nieźle tutaj można nim wygrać wyścig jakikolwiek tam, jakiś wyścig dobry.
Się nieźle tutaj zamotałem. Dobra, lecimy dalej. Horizon Wheelspin, czyli po prostu Wheelspin i Super Wheelspin. Standardowo 60 punktów i za 150, czyli jak ktoś ma za dużo punktów albo chce trochę kasy, czy samochodu coś do zdobycia, proszę bardzo. I lecimy dalej. Standardowo już widzę zawody znacznościowe, mini gry, no to co, wiadomo, różowe pole się pojawia na mapie Horizon, wybieracie sobie jeden z tych. Polecam oczywiście prędkość, rozwałkę, drift, najszybsze tryby do zrobienia z tych znacznościówek. Lecimy sobie dalej. Trial, pięknie kwitnie. Do wygrania Lotus 3 Free 11, co tak powiem, może bardziej po angielsku. Czyli wyścigi przeciwko botom niezwyciężonym. I co my tutaj mamy za ograniczenia? Lotusy. Po prostu Lotusy. Więc spoko. Pewnie tam jeszcze był jakiś jeden Lotus z tego co kojarzę, albo nie. <clears throat> Exige S na pewno. Pewnie to będzie mój numer 1 do wyboru, albo też Lotus Elise GT1. Ciężko mi powiedzieć. Tym GT1 jeździłem bardzo mało, więc tak nie wiem, musiałbym go potestować, zobaczyć, czy rzeczywiście się opłaca, żeby nie strollować mojego zespołu, drużyny w trakcie tutaj tych wyścigów. Ale osobiście no Exige jest no bardzo dobry, nawet w klasie 800 lekkie ulepszenia i jeździ się naprawdę bardzo przyjemnie. A w klasie S1 on jest, nie kojarzę tutaj jaka to jest klasa, A800, no to na spokojnie Exige da sobie tam radę. Tamten, jeszcze ten trzeci, to nie szczególnie, nie, to jakoś bym go nie za bardzo brał. Powiem szczerze, nic szczególnego, tam chwilę się nim przejechałem, jakoś to mnie nie urzekł. Lecimy dalej, laboratorium zawodów, co my tu mamy? 1 kontra 1, jakiś styl, jakieś, nie wiem, okrążenie, tylko że w jakiejś węższej wersji. Nie wiem, ciężko ktoś tutaj to opisał jakoś tak strasznie chaotycznie. Okej, t-shirt strefa driftu jako nagroda, taki ubiór, czyli koszuleczka z takim tam znakiem driftu. No okej, jeśli ktoś lubi driftować, proszę bardzo, fajną koszuleczkę ma pod siebie. No pewnie jakieś proste zawody, każde z zawody z laboratorium są bardzo proste tak naprawdę, więc co, tyle tak naprawdę. Tutaj mamy państwo Japonia w klasie B700. No to japoński samochód musicie mieć i B700 musicie mieć przygotowane. Jeśli, no nie wiem, jeśli chcecie pewnie to szybko przejechać, tak naprawdę pewnie obojętnie, czy będziecie klasa B300, nie, B, ile tam? B600, 630, tam B ileś tam, czy B700, no, będzie akurat. Lecimy dalej. Sezonowe gry na placu zabaw, Bugi w dżungli, Subaru WRX z 2008 roku do wygrania. Ograniczeniami, co tutaj my tu mamy? Audi RS3, Focus RS, Civic Type R, Tak jak się na to patrzę, na te samochody tutaj z placu zabaw. Pewnie plac zabaw to jest wiadomo na takich drogach nieasfaltowych, więc osobiście bym wybrał Focus RS. Oczywiście z tuningiem takich opon pod shooter. Civic Type R, bardzo fajny samochód, bardzo szybko reaguje na takich dróżkach, bardzo mi się podoba jako samochód crossowy. Tutaj się nie wypowiem, samo jeździłem tym Hyundai'em, powiem szczerze, ale wydaje mi się, że jako że jest też taki mniejszym samochodem, dość by się nadał, a mocy też ma całkiem nieźle. Tu bym wziął tego Megankę R26, a z tych bym wziął pewnie, strzelam, że... Ciężko powiedzieć. <laughs> Ciężko mi naprawdę powiedzieć. Powiem szczerze, mógłbym każdego tutaj Volkswagena wziąć stąd. Jeździłem chyba tylko z 2014. Też chyba tam był na shooter, go miałem, ale chyba nie miałem dobrej konfiguracji pod niego. Mimo wszystko, no wiesz, samochody spoko, tak naprawdę mógłbym ich wszystkie wytestować sobie, przetestować, zobaczyć, jak się nimi to jeździ. Więc no co, wolny wybór tutaj bez jakiegoś tam większego polecenia ode mnie. Znak ostrzegawczy, Salto de Rio. Tutaj mamy co? Losowanie jako nagrodę. Rajdowe potwory w klasie S1900. No kurczę, wszędzie gdzie tu mamy klasę S1900 to są najprzyjemniejsze, to jest najlepsza klasa, jeszcze typowe pod rajdówki, rajdowe potwory. Tutaj mamy to. No to co? Tu jest wyskocznia, to jest skok przez rzeczkę i skok tutaj gdzieś tu się ląduje po drugiej stronie. Rajdowe potwory w klasie S1900, przecież tu można zrobić z 200 ponad metrów w tej klasie, a nie tam 113, tak jak to jest wyznaczone. Po prostu się można rozpędzić nawet gdzieś z tej drogi, stąd nawet gdzieś się rozpędzić, tu wjechać przez to, pojechać, skoczyć. Prościzna tak naprawdę z tymi rajdowymi potworami. Chyba jeden z łatwiejszych znaków ostrzegawczych, jaki tu w ogóle było w playliście, aż osobiście powiem. Zobaczymy tutaj sobie fotoradar w Tulum. O, a to się tak nie wcześniej spojrzałem. Pagani Huayra Force Edition. No to nieźle, powiem szczerze. Proszę bardzo, tutaj fotoradar. Musimy mieć Nissana GTR-a, czyli chyba tego Nismo naszego do wygrania. W klasie S1900, no to czyli sama przyjemność pewnie będzie nim przejechać przez ten fotoradar. Oczywiście pewnie stąd, z tej strony tutaj, żeby nie wjeżdżać niepotrzebnie z zakrętu przy wolniejszej prędkości. Z drugiej strony tutaj w ten fotoradar wjechać. Musimy mieć 233 na godzinę, żeby nam to zaliczyło. No, bez problemu. A Huayra Force Edition, powiem szczerze, że jest bardzo fajnym samochodem. Naprawdę, w top S2 oczywiście, do X raczej bym go nie wkładał. Tylko że jest gorszy od zwykłej Pagani Huayry. Jeśli chodzi oczywiście o statystyki takie suche i takie w ogóle jezdne. Jedynym plusem wiadomo, no to jest ta edycja Force Edition, no to co ten po prostu premia, ale ogólnie jeśli chodzi o same wyścigi i wartość tego samochodu, no to zwykły jest po prostu lepszy od tego tutaj. Zobaczmy sobie dalej. Strefa pomiarowa w Trebol. Tutaj mamy co? Bugatti T35C do wygrania.
<laughs> Powiem szczerze, że to jest Bugatti do klasy D co najwyżej. To jest chyba jeden z najstarszych samochodów w ogóle, jeśli chodzi o rocznikowo w tej grze. To jest dokładnie gdzie? Tutaj? Tak, tutaj. Ale fajne, tutaj widzę ograniczenie. Samochody z otwartym dachem. Ok? No samochody z otwartym dachem jest bardzo dużo, wiadomo, typowo Roadstery. Już się ruszam, przepraszam, przepraszam. Już mi tutaj nie skacz. Dobra, samochody z otwartym dachem jest ich pełno, bardzo dużo. Roadstery, nie Roadstery, starsze samochody oczywiście, wszystkie te, nie wiem, starsze Lotusy, starsze Bugatti, starsze, nie wiem, z rocznika lat 60., 70. Wszystkie te samochody praktycznie mają otwarte dachy, więc no co, na spokojnie można to sobie zaliczyć. Jaka prędkość tutaj musi być wymagana? 305 na godzinę. W S1? Top S1, 305? Bez problemu tak naprawdę. Tylko wybrać sobie jakiegoś szybszego Roadstera czy i na spokojnie do ugrania. Nawet Ferrari z otwartym dachem i już macie to łatwo zaliczone. A z samym Bugatti, no tak średnio się wypowiem, no samochód dość słaby, powiem szczerze, jeśli chodzi o taki jeżdżący, ja mówię na nie jeżdżące kadłuby. Jeśli chodzi o jego, to jest chyba jeden z najgorszych z tego typu samochodów. Najlepszym jest Maserati 8 CTF, z tego co kojarzę, jeśli dobrze nazwę mówię. To ten jest najlepszy, ten Bugatti jest najgorszy, niestety, ale co. Legendarny, warto go mieć oczywiście do garażu. Strefa driftu, Punto Norte, nagrodą jest losowanie. Znajduje się ona tutaj, na szutrze, ok. I Honigany w klasie S1 900. To są samochody do driftu. Oczywiście Honigany jak najbardziej, samochody drifterskie. Mogę sobie od razu wejść wam pokazać, które osobiście bym wziął. Oczywiście mógłbym powiedzieć, że wszystkie Honigany tam się nadały, ale według mnie tak. Torque Stallion, jeśli umiecie go opanować jak najbardziej, to tak, tylko trzeba go umieć opanować. <laughs> Tutaj co? Tego RS200 Evolution, tego Gymkhana 10 Forda F-150, Gymkhana 10 Forda Honikurna, przepraszam, Honicorna. I co? I nie wiem, czy on by się nadał na Palmnowe. Może by się nadał, ale musiałby być rzeczywiście dobrze skonfigurowany pod drift. I znacznie mocniejszym, oczywiście nie w klasie 800. No i tego, nie wiem, Ford Escorta RS 1800 też mi się wydaje, że dałby radę. Tylko też musiałby być to naprawdę całkiem niezła tutaj tuningowa konfiguracja. Tak, no i tutaj raczej bym z tego dał. Tutaj tych, no to tak ciężko mi powiedzieć, czy one by się nadały. Może, chociaż bardziej mi się wydaje, że one są pod zwykłe wyścigi rajdowe.
Dobra, zobaczmy sobie dalej. Co my tu mamy? Przecieranie szlaku, czyli bramka zdobywcy, t-shirt końcowa bramka, ok. No to widzicie tego t-shirta, ten ludek, człowieczek tam ma. To jest stąd, klasa B700 w mini i musimy jechać tutaj w dół. To gdzieś jest tutaj bramka. Tak, tu jest meta na skrzyżowaniu tutaj. I co? B700 mini? Raczej bez problemu to jest do zrobienia. Oczywiście z oponami pod jakimiś tam, nie wiem, rajdowymi, wyścigowymi czy pod terenowymi. Z mini, co my tam w ogóle mamy z mini? Ja mam wszystkie miniacze. On może być, chociaż ten samochód jest trochę średni, powiem szczerze. Nie za bardzo nie przekonam, bo strasznie go rzuca z dobrym w ogóle ulepszeniem pod shooter, pod sztywność. Jakaś, nie wiem, średni jest ten samochód. Ten bardzo polecam. Tak. Tego i chyba w ogóle tego ze wszystkich. No jeszcze może tego tutaj, Coopera Works GP. No ale ten jest, ten zwykły Cooper Works jest, no, on jest niesamowity, powiem wam szczerze. Ja mam właśnie go w klasie B700 i jak dla mnie to jest jeden z najlepszych mini w klasie B700, znaczy w ogóle z mini, jeśli chodzi też o wyścigi takie crossowe, przełajowe. Świetny jest, po prostu jest świetnym samochodem, naprawdę uwielbiam go, kocham go nawet za to. No i tutaj ten również, ale on jest do wyższej klasy, jeśli ktoś by chciał, L4 Racing Countryman, też bardzo fajny miniacz. Tylko nie wiem, czy w klasie B700 tam się zmieści, chyba tak, dałby radę tam też wejść. No i co to by było z tych wszystkich tutaj tych zwykłych wyzwań? Tu mamy co? O, poszukiwanie skarbów. No to okej. Akurat ty, mój skarbunciu. O, do wyciągnięcia mamy samochód Acurę, a to jest bardzo ciekawe. Samochód bardzo niszowy, niezwykle rzadko widoczny, w ogóle widziany w tej grze, tak naprawdę według mnie. Więc bardzo fajnie, że tutaj jest nam do wzięcia, że twórcy chcą, żeby go chociaż wyciągnąć z tego garażu, żeby się tam nie kurzył. Co my tu mamy? Tak, znajdziesz wskazówkę, podróżując szybko, aby zobaczyć nowe gwiazdy na horyzoncie. Szybki błysk i gotowe. Okej. Czyli coś bardzo możliwe, że z fotoradarami, z strefami pomiaru. Okaże się jutro. Jutro rano wam filmiczek, ultra szybki poradnik zrobię. Dokładnie z poszukiwaniem skarbu, więc oczywiście zapraszam. Pojawi się pewnie gdzieś do godziny, nie wiem, 12, gdzieś w te granice, 11, 12, pewnie gdzieś tam będzie, 13 max, max. Będzie poszukiwanie skarbów. Wyzwanie fotograficzne, to pułapka. Sfotografuj samochód Mitsubishi Starion ESI czy SSI R? W ogóle nie kojarzę tego. Z roku 88 przy fotoradarze na przejeździe w Pantano. Nie kojarzę w ogóle tego <laughs> Mitsubishi, powiem szczerze, może dlatego, że bardzo mało jeździłem Mitsubishi. Ale spoko, pewnie. Gdzie jest fotoradar na przejeździe w Pantano? Fotoradar w Pantano po prostu.
Z chęcią sobie go znajdę, gdzie się ten fotoradar znajduje, w Pantano. Dobra, ja sobie zrobię cięcie, żeby po prostu też waszego czasu nie tracić. Proszę bardzo, tutaj jest fotoradar przejazd w Pantano. Tutaj mamy do zrobienia sobie tą foteczkę, no to wiadomo, obok tego fotoradaru się ustawiamy, robimy sobie foteczkę i mamy zrobione wyzwanie fotograficzne. Co tu mam dalej? Horizon Open, nie przejedziesz, odbierz przeciwnikom 3 flagi w drużynowej gonitwie flag. Drużynowa gonitwa flag pojawia się zawsze na placu zabaw, więc jeśli oczywiście tutaj będziecie sobie robić zadanie, proszę bardzo, tutaj, sezonowe gry na placu zabaw, postarajcie się od razu przy okazji zrobić sobie to zadanie, czyli po prostu odebrać 3 flagi w gonitwie flag. To nie jest takie trudne, powiem szczerze, po prostu się dobrze ustawić jako obroniący, czy no jako obrońcy najlepiej i odbierać te flagi, uderzając po prostu w przeciwnika, który posiada tą flagę. I wam powinno to na spokojnie zaliczyć. 3 razy. Jak dobrze się wstrzelujecie, dacie radę zrobić za pierwszym razem, naprawdę. Najwyżej max 2 razy, jeśli nie wcelujecie, akurat będziecie mieli farta. No i rywale miesiąca, jeśli ktoś nie zrobił ostatni raz, już macie ostatnią szansę. Jeśli komuś się nie chciało, tutaj dla tych 4 punktów końcowych do playlisty zrobić sobie. Dlatego co? No to by było tak naprawdę wszystko. Tak, to by było wszystko. Fajna tak naprawdę zadanka oczywiście, niektóre to wiadomo, no tutaj nie mamy w ogóle mistrzostw w ogóle sezonowych, więc no to wiadomo, to znacznie szybciej tutaj nam playlistę da do ukończenia. Fajnie, że jest poszukiwanie skarbów, więc no co, no to było na tyle. Fajny bardzo sklep Forzathon, też mi się podoba. I co? No i czekam oczywiście, no kurczę, Nissan Nismo GTR, tak najlepszy, chyba najbardziej oczekiwany samochód, jak dla mnie w ogóle w tej serii. Super, dobrze, dziękuję wam oczywiście za oglądanie. Oczywiście zachęcam do łapeczek w górę, do subskrybowania. Mam nadzieję, że kolejne filmiki też będą chodzić bardzo fajnie. Dzisiaj trochę rzeczywiście byłem trochę pokręcony, trochę mi się język łamał, ale co, jest trochę późno rzeczywiście, może dlatego, lekkie zmęczenie. Domyślam się to, że to przez to. Mimo wszystko, no co. Dziękuję jeszcze raz, na razie, hej, cześć.